Cześć kochani, witam się dzisiaj z Wami w chyba 19 albo 20 vlogmasie. Wiem, że wczoraj się nie pojawił. Natomiast takie mam dni, gdzie po prostu wczoraj akurat miałam imprezę urodzinową w rodzinie, a później mój dzień się strasznie zepsuł i dzisiaj też mam słaby dzień, przez co odzywam się do Was już jest bardzo późno, ale stwierdziłam, że vlogmas się pojawi, ponieważ są tylko 2 dni do Wigilii i ja tego kompletnie nie czuję. Dajcie znać, czy Wy już czujecie ten klimat świąt, bo ja kompletnie nie. Raczej mam podejście święta, święta i po świętach niestety w tym roku. Ale stwierdziłam, że zrobimy sobie dzisiaj tą choinkę DIY. Wiecie, tą drewnianą do malowania z Pepco. Ja lecę sobie zrobić kawę i ogarnąć łóżko. Jest już późno, jest ponuro dzisiaj. Wstałam wcześniej oczywiście, ale poszłam spać dalej, bo no, mój brat był rano z psem, więc jakby można powiedzieć, że nie miałam takich obowiązków, żeby z nim wyjść, więc przez to mogłam się polenić. I lecę sobie teraz zrobić kawę. W ogóle podcięłam delikatnie włosy, bo już miałam naprawdę zniszczone, ale nie wiem, czy to, ile zostały podcięte, jest wystarczające. Chociaż czuję w dotyku jakby, że są milsze, ale no nie wiem, czy to jest naprawdę wystarczająco. Generalnie zjadłam czekoladki chyba z przedwczoraj, wtedy co była u mnie Kornelia, a tak to z wczoraj, z dzisiaj nie jadłam, chyba jeszcze z przedwczoraj nie jadłam. Nie, sorry, z piątku jadłam, chyba z czwartku nie jadłam, więc dzisiaj sobie zjemy za wczoraj i za dzisiaj. A ja teraz lecę się ubrać i zrobić kawę. A słuchajcie, najważniejsza rzecz, po prostu najważniejsza ever i najszczęśliwsza, która mogła się zdarzyć w ostatnim dniu. Chociaż nie tak szczęśliwa, co mogłoby się stać innego, ale działa mi Instagram, ale to jakby nie wyjaśniałam całej tej sprawy, tylko oznaczyłam dziewczynę, która mi pomogła, więc po prostu jej dziękuję za to. W każdym bądź razie nie ma już tego problemu, mam nadzieję, że on się więcej nie pojawi i ja już mogę do Was wracać na Instagrama, także wracam i mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się dodać swatche z jednej paletki, a jak dodam swatche, to wtedy będę mogła nagrać dla Was filmik tutaj na YouTube'a, makijaż z tym, także super się cieszę. Naprawdę mega, mega się cieszę, bo tydzień miałam zablokowanego tego Instagrama, więc całkiem słabo. Patrzcie, w ogóle mam taką bluzkę gwiazdki. Tutaj koło mnie jest Karmel. Tak sobie leży ze mną i leniuchuje. Nagrywam czarno-biało, bo jestem tak totalnie nieogarnięta, tak słaby mam dzień i w ogóle, więc mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Dobra, lecę.
Aj, moi kochani, słuchajcie, dobra, założyłam dzisiaj taki świąteczny sweter, bo myślę, że to już jest pora. To jest taka choinka z łańcuszkiem światełek i czapeczką i prezentami. Wiem, że jest niebieski, przez to jest taki 2 na 10, <laughs> ale chociaż jest jakiś. Słuchajcie, ja muszę zrobić przemeblowanie, tak jak już wspominałam wam w którymś z vlogmasów. Natomiast raczej zrobię to już po świętach, ponieważ dzisiaj jest już późno, poza tym rozbolała mnie strasznie głowa. Jutro jest poniedziałek i chciałam ogarnąć farbowanie włosów, ale nie wiem, co mi z tego wyjdzie, no a we wtorek już jest Wigilia, później święta, więc tak czy siak to będę musiała to ogarnąć po świętach, bo mam już troszkę odrost. Tutaj nie wygląda aż na taki duży, natomiast no jest spory, bo się odznacza, bo jest ciemny. Kupiłam farby, które Wam pokazywałam w tym vlogmasie, gdzie byłam z Kornelią, więc ja muszę właśnie się zająć tym. Sama sobie będę farbować. Oho. I tak, jestem w trakcie picia kawy. Ja się dzisiaj nie maluję. I w ogóle miał być dzisiaj post ze swatchami paletki, ale będzie jednak post z tym tuszem. Słuchajcie, ja mam teraz pomalowane nim rzęsy, to jest po prostu, nie wiem, kolejne potwierdzenie, że im droższa jakaś rzecz, kosmetyk tutaj na przykład, to wcale nie znaczy, że jest lepsze. I już wiele razy miałam taką sytuację, więc zaraz wstawię posta na Instagrama, tylko muszę zrobić taki jakby kolaż ze zdjęć, jakby jaki to tusz, jedna warstwa, dwie warstwy, który dzisiaj jest 22. Otwieram kalendarz i mamy tu worek prezentów. Mam nadzieję, że się nie pomyliłam, jest dzisiaj 22. A tu czapka. Cieszę się, że mogę już powiedzieć, że dodam post na Instagrama, serio. W ogóle muszę, kurczę. Nie wiem, gdzie zawiesić, czekajcie. Czy pamiętacie to? Dajcie znać, czy pamiętacie. Chyba to było w haulu zakupowym, wam pokazywałam. To jest przeogromny napis Merry Christmas i naprawdę on jest duży. Nie wiem w sumie, gdzie ja go powieszę. Tutaj mamy sznureczek i patrzcie na to.
No samo to M już jakie duże jest. Serio. Ja postaram się zrobić ten napis. Mamy 2M duże, 2S. To jest taki kolor rose gold. No i ogólnie cały napis na Merry Christmas. Tutaj mamy dziurki zrobione, więc super, że nie trzeba ich samemu tutaj robić. I aż 3R. Merry Christmas, ok. Tutaj mamy jeszcze takie ozdoby, które są po boku tego napisu. One są też takie trochę rose gold, ale brokatowe. No troszkę brudny ten rose gold, bym powiedziała. Kurczę, i teraz się zastanawiam, że tu jest ptaszek. Słuchajcie, mi się to raczej kojarzy z takim gołębiem, jak para młoda ma. Więc tego może nie przyczepię, ale choinkę przyczepimy. Przyczepimy aniołka i rękawiczka jest. Ale nie wiem, do czego jest serio ten gołąb. Może będzie mi brakować, to lepiej jednak przyczepię. A choinka, którą mamy dzisiaj robić, to jest to. Także w sumie ja gdzieś sobie tutaj ustawię statyw i nagrywanie i światło i się za to weźmiemy, żebyście mogli dobrze widzieć. I zaraz Wam to pokażę. Tylko tak, muszę najpierw wypić kawę, dodać post na Instagrama i wtedy do Was wrócę z tą choinką. Dobra, słuchajcie, więc w zestawie znajdują się takie dwie części drewniane choinki, którą musimy tak złożyć jakby na krzyż i wtedy nam wychodzi taka choinka. Może ja wyżej wezmę. Ok, więc wychodzi nam taka choinka po złożeniu. W zestawie znajdowały się takie cekiny, tyle pomponików, klej, 4 farbki i pędzelek. I ja jeszcze dodatkowo dokupiłam takie kuleczki, pomponiki, które te małe wykorzystam właśnie na choinkę. I teraz myślę, że całość pomaluję choinki na zielono. Tylko nie wiem jak z pniem, ponieważ nie mamy brązowej farby, także słabo troszkę, ciężko się otwiera. Oj, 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 oj. I użyję tego pędzelka, który jest tutaj. I całość pomaluję na zielono. A później końce postaram się zrobić takie jakby białe, przyprószone śniegiem. Nie wiem, czy mi to wyjdzie, ale taki mam zamiar. Patrzcie to. Pomalowałam. Czy tu mam trochę wyjmę stąd. Obczajcie, pomalowałam całą prawie choinkę, zabrakło mi na tyle. No serio, naprawdę. Zabrakło mi na część choinki, ja już stąd nie mam jak nic wygrzebać. Więc nie wiem, co producent miał na myśli, ale chyba raczej logiczne, że każdy by kolorował choinkę na zielono, tak? Więc teraz ja muszę poczekać, aż to wyschnie, idę umyć pędzelek.
I może na żółto pomaluję jakby łańcuch, ale nie wiem, czy mi się to uda. W każdym bądź razie nie wiem, co mam zrobić z tym. Będzie takie niedomalowane. Trudno, więc czekam, aż wyschnie. Dobra, słuchajcie, przyczepiłam ten napis tutaj w tym miejscu, jakby przy rogu pokoju, tu przy wejściu. I wygląda on tak. Nie przyczepiłam tutaj tego gołębia jakby, tylko tutaj choinka jest krzywo, ale dajcie mi znać, czy nie myślicie, że to jest za dużo, chociaż moim zdaniem chyba nie. I tak po świętach pewnie to zdejmę, więc niech sobie powisi te 4-5 dni. Naprawdę całkiem duży jest ten napis, patrzcie. Litery są takie jak moja ręka, więc naprawdę duży. A ja teraz wracam do choinki, bo mam nadzieję, że już wyschła, także mam mało czasu, bo na 18 lecę do kościoła z moim bratem, a jest 17:05, więc muszę się troszkę spieszyć, chociaż kościół mam blisko. Dobra, zrobiłam tutaj tak to wygląda. Jakby ten żółty to mają być lampeczki i to będą te cekiny, to będą bombki i to również będą bombki. Czekam, aż wyschnie, ale no. Dobra, słuchajcie, przyszedł czas na spróbowanie tych gwiazdek. Ja już je otworzyłam i pachną mega pierniczkowo, aż za mocno moim zdaniem. Jak ja je spróbuję, będą smakowały tak samo jak pachną. Jest to taka pianka. Fuj, mi to lukrecją podchodzi trochę. Sprawdzę, czy jest tu. No nie ma niby. No nie smakuje mi to, masz. Pachnie mega pierniczkowo, mój brat chciał spróbować, ale kwaskowate na koniec. Nie ma konsystencji żelka, tylko taką pijankę. I co? Bo mi nie. Ole. Fuj.
Problema.
Mój brat mówi też, że ble. Ble. Także no ja polecam. Fuj. Dobra, słuchajcie, jest już po 20:25. I ja będę kończyła tego vlogmasa. Udało mi się zrobić tę choinkę do końca, ale muszę wam powiedzieć, że fajna zabawa jak za chyba 5 czy 6 złotych. Natomiast trochę było mało tych pomponów, więc dobrze, że miałam te, które mogę dodać. Trochę klej słabo je trzymał, ale fajnie wyschły jakby te kolory są bardziej intensywne jak wyschły, więc to jest fajne i szybko wyschły. Na górę dałam taki zielony pompon i moja choinka jest obfita już teraz w te pseudobombki, pomponiki, bo ja właśnie dodałam jeszcze z drugiego zestawu. Także tak ono wygląda. Oczywiście było to w formie zabawy. No i zrobiłam sobie już kolację, kanapki na ciepło z serem i sosem. Znowu hardkorowo boli mnie głowa, więc ja już się szykuję w sumie do łóżka, bo źle się czuję. I dzisiaj jakby myję włosy i chcę powiedzieć to, że znowu nie nałożyłam żadnego oleju ani wcierki, ponieważ no mega boli mnie głowa, więc już to odpuszczam dzisiaj. Po prostu ją myję tylko i wyłącznie. No i cóż, widzimy się już jutro. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca tego vlogmasa, że Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę pod filmem. Zapraszam i zachęcam do subskrypcji mojego kanału, a także do włączenia dzwoneczka w celu dostawania powiadomień o nowych filmach. Jeszcze może na Instagramie się pojawi dzisiaj jakieś Instastory, więc tam Was zapraszam. Instagram beauty.strefa. Tutaj Wam wyświetlę nazwę. Pojawił się dzisiaj post właśnie z tym tuszem do rzęs, więc jeśli jesteście ciekawi, to również zapraszam. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie tego vlogmasa i do zobaczenia w kolejnym. Mam nadzieję, że już jutro. Cześć!